Na pewno patrząc na moje walki, nie ma co ukrywać, że moim atutem są przede wszystkim ciosy.
Teraz czy będzie Bryczek chciał to skończyć? To będzie koniec!
Gala FEN w Ostródzie to był taki oczekiwany debiut przez nas i przez cały sztab trenerski. Szybkie zwycięstwo. Nastawiałem się na trzyrundową wojnę, aczkolwiek udało się skończyć tę walkę przed czasem i to w pierwszej rundzie.
Tak jest, panie prezesie, idę po pas.
Robert posiada niesamowite umiejętności i olbrzymi potencjał, żeby zostać mistrzem kategorii półśredniej w FEN na długie lata.
Pas to jest kolejny szczebel w mojej karierze. To jest tak naprawdę fajne ukoronowanie ciężkiej pracy i cieszę się, że będę miał możliwość zawalczyć o pas. Mamy bardzo fajną drużynę, wszyscy się wspierają i to jest nasza siła. Z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc czuję, że jestem coraz lepszym zawodnikiem.
Jest skromny, pracowity i przede wszystkim daje wspaniałe, efektowne walki.
Walka wieczoru nie jest dla mnie wielką presją. Już kilkukrotnie toczyłem walki w ramach głównego wydarzenia i jest to po prostu kolejny dzień w biurze.